Szczęść Boże, witam Was serdecznie po przerwie dwutygodniowej. Tydzień temu byłem po rekolekcjach, dużo spraw się skumulowało, nie zdążyłem przygotować tekstu. Teraz postaram się być bardziej wierny. Moi drodzy, mamy 19. niedzielę zwykłą w roku A. Tekst Mateusza, bo jego czytamy w tym roku. Gdy tłum został nasycony, zaraz Jezus przynaglił uczniów, żeby wsiedli do łodzi i wyprzedzili go na drugi brzeg, zanim odprawi tłumy. Gdy to uczynił, wyszedł sam jeden na górę, aby się modlić. Wieczór zapadł, a on sam tam przebywał. Łódź zaś była już o wiele stadiów oddalona od brzegu, miotana falami, bo wiatr był przeciwny. Lecz o czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze. Uczniowie, zobaczywszy go kroczącego po jeziorze, zlękli się, myśląc, że to zjawa, i ze strachu krzyknęli. Jezus zaraz przemówił do nich: odwagi, to ja jestem, nie bójcie się. Na to odezwał się Piotr: Panie, jeżeli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. A on rzekł: przyjdź. Piotr wyszedł z łodzi i krocząc po wodzie przyszedł do Jezusa. Lecz na widok silnego wiatru uląkł się i gdy zaczął tonąć, krzyknął: Panie, ratuj mnie. Jezus natychmiast wyciągnął rękę i chwycił go, mówiąc: czemu zwątpiłeś, człowiecze małej wiary? Gdy wsiedli do łodzi, wiatr się uciszył. Ci zaś, którzy byli w łodzi, upadli przed nim, mówiąc: prawdziwie jesteś Synem Bożym. Moi kochani, mamy piękny tekst przede wszystkim o wierze. Tutaj zarówno wierze w jakiś sposób apostołów, którzy słuchają Jezusa, jak i wierze przede wszystkim Piotra, która ma takie swoje wzloty i upadki. Ale idźmy po kolei. Gdy tłum został nasycony, Jezus właśnie nakarmił rzeszę chlebem, co było ewidentnym dużym cudem. I Jezus nie chciał, żeby apostołowie się na tym koncentrowali. Być może ci ludzie mieli zamysł, tak jak to potem czytamy u Jana, nawet zrobić Chrystusa takiego króla doczesnego, że tak powiem. Tego Jezus nie chciał. Nie chciał też, żeby za bardzo może apostołowie sycili się tym sukcesem. W każdym bądź razie ma jakiś zamysł, przynagla uczniów. Oni być może byli też z tego powodu tacy niechętni do przepłynięcia, gdyż część z nich była rybakami, wiemy o tym co najmniej czterech, i oni przeczuwali, coś ta pogoda jest kiepska, źle tutaj wypływać o tej porze, czy w taką pogodę, a on jednak przynagla i oni są mu posłuszni. To jest interesujące. On tu jakby resztę spraw załatwia, zanim odprawi tłumy, on jakby ich wysyła, ma jakiś zamysł wobec nich, o czym się dowiemy za chwilę. I Jezus sam jeden poszedł na górę, aby się modlić. Jest jakieś późne popołudnie. Jezus idzie na górę. Góra to jest takie szczególne miejsce modlitwy w Starym Testamencie, w ogóle w Piśmie Świętym. I Jezus właśnie jest blisko Boga sam. To też mówi o jakiejś jego szczególnej więzi z Bogiem, jakiejś bliskości z Bogiem.
A oni płyną, tak? Łódź była już wiele stadiów. Stadion to jest 185 metrów, czyli kawał już przepłynęli. Mimo tego, jak czytamy, że oddalona, miotana falami, wiatr był przeciwny. Pamiętajmy, że właśnie woda, ciemność, wicher to są takie, czy noc, to jest symbol w Piśmie Świętym takich sił wrogich człowiekowi, jakiegoś ucisku, lęku, wręcz śmierci, osaczenia. I oni się z tym zmagają, jakoś im to idzie, bo sporo stadiów już odpłynęli, a więc mimo wszystko jakoś im się udaje przejść do przodu. Jezus przychodzi do nich o czwartej straży nocnej, czyli pomiędzy trzecią godziną naszą w nocy, a szóstą rano. O tej porze, zobaczcie, jak on się długo musiał modlić, jak oni też się długo zmagali z tym przeciwnym wiatrem i z falami. I mamy taki klasyczny moment, kiedy Jezus idzie po jeziorze. No to jest coś niezwykłego. No, ludzie nie chodzą po jeziorze. Tak? Pismo Święte, zwłaszcza Księga Psalmów czy Księga Hioba, mówią nam, że to Bóg ma taką moc, że On potrafi przyjść do człowieka właśnie krocząc po wodzie i tak dalej, różnymi tam mniej bardziej bezpośrednimi tutaj tekstami mówi nam Biblia o tym, że Bóg tylko takie coś robi. Nie ma żadnej wzmianki, żeby człowiek chodził po wodzie. A więc w jakiś sposób tutaj są Jezusowi przypisywane jakieś boskie moce. I też to, co się dzieje dalej, ma takie jakby elementy tak zwanej teofanii, czyli ukazywania się Boga. Bo oto oni widzą jakby Chrystusa, myślą, że to jest zjawa, boją się, więc krzyczą. Tak, to takie tajemnica właśnie bojaźni przed wielkością, majestatem i niezwykłością Boga się tu ujawnia. Jezus ich uspokaja, jakby Jezus skraca dystans do nich. To jest też właśnie piękne, że dla nas, dla chrześcijan, Bóg jest nam tak bardzo bliski. Nie? Objawia się, pokazuje swoją moc, niezwykłość, chodzi po wodzie, a zarazem mówi odwagi, to ja jestem, jakby jest blisko nich. I kiedy to oni słyszą, zwłaszcza Piotr, nagle on nabiera, naprawdę nabiera odwagi, jakoś te słowa go dotykają, do tego stopnia nabiera odwagi, że prosi Jezusa, by mógł chodzić tak jak Jezus po wodzie, tak? Jeżeli tu mamy, ważne jest to ja jestem, tak? Nawiązanie znowuż do Starego Testamentu i tego objawienia się Boga Mojżeszowi na pustyni w krzewie gorejącym. Kiedy ja jestem, który jestem, to ja jestem. A więc też jakby tutaj mamy coś się ujawnia z tej boskości Chrystusa w tym momencie. I Piotr odwołuje się, że to jest Jezus, że On, który chodzi po wodzie, który ma jakieś szczególne boskie moce, że On może mu udzielić. Piotrowi może udzielić tych mocy. Jeżeli On zechce, jeżeli Jezus zechce, Jezus chce, mówi przyjdź, tak? I na to słowo przyjdź Bo to jest Jezus, który ma takie moce i on jakby Piotr opiera to, co będzie robił właśnie na Chrystusie, na Jego mocy i on chodzi po wodzie. Rzeczywiście i to kawałek tutaj czytamy. Przyszedł do Jezusa krocząc po wodzie. No więc no, to jest coś niezwykłego. Człowiekowi takie moce są udzielone, słabemu człowiekowi, tylko dlatego, że jest uczepiony Chrystusa. Ale niestety widzimy, i to jest taka zwyżka tej wiary Piotra, to jest taki jakby wow, tak, odwaga i zaufanie aż do tego stopnia, że chodzi po wodzie i tu nagle mamy kryzys, tak? Nagle on przestaje patrzeć na Chrystusa, przestaje jakby się na nim skupiać, jakby na nim opierać. Pozwala, by świat i jego groźby, jego lęki tego owładnęły, tak? Te fale widzi tutaj i zaczyna tonąć. Krzyknął: Panie, ratuj mnie. I znowu już taka troszeczkę zwyżka wiary Piotra. On jakby znowuż w momencie kryzysu odwołuje się do obecności Chrystusa, do Jego mocy, by go ratował. I rzeczywiście otrzymuje ratunek. Też w jakiś sposób, zobaczcie, trochę cudowny. Jezus natychmiast wyciągnął rękę i chwycił go, mówiąc. Tak? Jezus wyciąga rękę wiele razy, z czegoś właśnie taką mocą to ratującą, uwalniającą. Też w Starym Testamencie mamy tam wyciągnięcie ręki nad Morzem Czerwonym, uratowanie Izraela i tak dalej. Znowu jakaś symbolika. Ale to jest ciekawe to, że Piotr, Jezus wyciąga tak dość łatwo tego Piotra z tej wody. To też jest jakiś cudowny moment. Niełatwo takiego chłopa jak Piotr, którego woda wciąga, wyciągnąć po prostu, tak? Po prostu chytając za rękę, moi drodzy. I tutaj wyrzut. Czemu zwątpiłeś, człowiecze małej wiary? Tak? Jakby zaprasza nas tutaj Jezus, zachęca, byśmy wytrwali w przeciwnościach, przy tych falach, wpatrując się w Niego, że wiara to jest trzymanie się Chrystusa, wpatrywanie się w Chrystusa. I gdy wsiedli do łodzi, wiatr się uciszył. Kolejny cud, moi drodzy. Już to mieliśmy kiedyś też w innych fragmentach Ewangelii, kiedy Jezus ucisza burzę na jeziorze, nawet w trzech odsłonach u synoptyków Marka, Mateusza i Łukasza. Tutaj mamy też element właśnie dodatkowej, znowuż boskiej ingerencji. No kto może uciszać z ludzi burzę na jeziorze? No, wiatr, no nie? Tutaj kolejny moment takiego boskiego ujawnienia się Chrystusa, boskich mocy. I właśnie widząc to, co się stało, tutaj ci, którzy byli w łodzi, apostołowie padają przed nim, pada się przed jakimś majestatem, królem, przed jakimś władcą, czy przed Bogiem i mówią: prawdziwie jesteś Synem Bożym, wyznają wiarę, umacniają swoją wiarę w Chrystusa. Moi kochani, jakie wnioski tak szybciutko jakby płyną dla nas. Tutaj jest wiele takich wątków, oczywiście mnóstwo wręcz, ale wybierzemy takich parę, może trzy uda się. Po pierwsze, posłuszeństwo Jezusowi. Ono popłaca. Posłuszeństwo Jezusowi, mimo że może się wiązać z trudem. Widzimy posłuszeństwo apostołów, którzy przynagleni wsiadają do tej łodzi, chociaż przeczuwają, że może być nieciekawe Ciekawy ten rejs, tak? I tak się stało. Zmagali się, było trudno, było ciężko, ale ostatecznie widzimy, że oni dzięki tej wyprawie <clears throat> umocnili wiarę w Chrystusa. On się objawił z wielką mocą, tak? Chodzący po wodzie, uciszający wiatr. Widzimy posłuszeństwo Piotra, który jakby no także na słowo Jezusa idzie i rzeczywiście doświadcza czegoś niezwykłego, doświadcza jakiejś mocy. Więc posłuszeństwo Chrystusa może kosztować, może być trudem nawet jakimś, w jakiś sposób będzie zawsze dla nas bardzo owocna, nasza wiara się będzie umacniała. I też wierzę w to, będziemy doświadczali, sam to mogę też powiedzieć, doświadczali jednak także Bożego działania, Bożego wsparcia, mimo różnych oporów, mimo jakichś tam trudności. Drugi wątek to jest nie zwątpić w przeciwnościach. To jest to, co Piotr tutaj zawalił troszkę, czy mu się nie udało, kiedy dał się przestraszyć. Nie dać się przestraszyć. Cały czas rzeczywiście ufać Jezusowi, wpatrywać się w Niego, kiedy przychodzą trudności, jakieś kłopoty. Mam tendencję, ja sam widzę, teraz objąłem parafię i no, nowe załatwienia dla mnie też niezbyt fajne, nie lubię chodzić po urzędach, a muszę na przykład chodzić, byłem w Tauronie i tak dalej. Przyznam, że jest to dla mnie stresujące, ale i widzę, kiedy myślę o tym, to tak samo jak ten Piotr, te lęki tego świata, co to będzie, jak mnie odbiorą, czy załatwię, czy to wszystko tam przywiozłem, czy nie będzie kłopotów, ogarniają mnie i tak jakoś no, tłamszą i wręcz no, zniechęcają do działania, zasmucają. Ale kiedy ja myślę o Jezusie, myślę o Bogu, że ja Jemu służę w tym, że to jest Boże dzieło w jakiś sposób, do którego jestem troszeczkę włączony, mam taki mały współudział poprzez bycie proboszczem, no to jakoś inaczej, że to Bogu daje chwałę, że On jest ze mną, że mnie tu postawił. I słuchajcie, naprawdę przychodzi to do czego i życzliwość tych urzędników, jakoś się wszystko załatwia i wow. No właśnie, nie? Nie zwątpić, byśmy cały czas się wpatrywać, żebyśmy nauczyli się, albo jak już umiemy, to nie dali się oderwać od Jezusa, wpatrywać się w Chrystusa, wpatrywać się w Niego. On daje nam nową perspektywę, On daje nam nową moc, On daje nam poczucie, że On jest właśnie, ja jestem odwagi, odwagi ja jestem. On tutaj jest potężniejszy od wszystkich naszych lęków, kłopotów, problemów, od tego świata. Nie wpatrujmy się w ten świat, w Chrystusa się wpatrujmy. Drugi wniosek. Trzeci to jest modlitwa. Jezus jest przykładem modlitwy. Zobaczcie, On się naprawdę kupę godzin modli. Miał takie popołudnie całe modlitewne i północy. Taki dzień skupienia sobie zrobi, jakby powiedzieli zakonnicy, tak? To tam coś pokazuje, że modlitwa zwłaszcza powinna być dłuższa, pogłębiona. Paciorek nie wystarczy dla jakiegoś chrześcijanina, który chce poważnie myśleć o swojej wierze, o rozwoju relacji z Chrystusem. To musi być jakiś dłuższy czas, albo nawet dni, rekolekcje. Ja sam pamiętam takie właśnie sytuacje, jak tutaj. Zobaczcie, Jezus po tej dłuższej modlitwie dokonuje niezwykłych rzeczy. Boskość jakby ujawnia, tak? Chodzenie po wodzie, uciszanie burzy. Też coś takiego chyba jest z nami, kiedy człowiek po modlitwie wraca do świata, do ludzi, jakiejś przedłużonej, To ma w sobie jakąś taką Bożą energię, Boży wpływ, Boże oddziaływanie. Ja sam pamiętam na przykład takie kazanie dla mojej wspólnoty, które było po rekolekcjach moich pięciodniowych bezpośrednio i przyznam, że no było dla mnie szczególne i dla wielu ludzi mi mówili o tym bardzo umacniające. Dlaczego? Bo to była boska moc, która gdzieś tam przeszła przeze mnie, czy mnie nasyciła na ten czas przynajmniej i pomogła. Bóg mógł więcej zadziałać. No więc pytanie o naszą dłuższą, przedłużoną modlitwę, nie tylko paciorek rano wieczorem, czy modlitwy takie krótkie, to jest istotne. Moi drodzy, na czerpanie z tej Ewangelii Was błogosławi, niech Was błogosławi Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Amen.